Zachęcam, możecie już zaczynać czytać i zachęcam, aby tydzień po tygodniu być na nabożeństwo i studiować z nami ten list. To ja czytam znowu znany fragment z drugiego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. I stało się w owe dni, że wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisano cały świat. Pierwszy ten spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Poszedł też i Józef z Galilei, z miasta Nazaretu do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, dlatego że był z domu i z rodu Dawida, aby był spisany wraz z Marią, poślubioną sobie małżonką, która była brzemienna. A gdy tam byli, nadszedł czas, aby porodziła. I porodziła syna swego pierworodnego. Owinęła go w pieluszki i położyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A byli w tej krainie pasterze w polu czuwający i trzymający nocne straże nad stadem swoim. I anioł pański stanął przy nich, a chwała pańska zewsząd ich oświeciła i ogarnęła ich bojaźń wielka. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu, gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus, Pan, w mieście Dawidowym. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlątko owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz z aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk niebieskich, chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Historia ta miała miejsce w prawdziwym miasteczku. Józef mieszkał w Nazarecie, w północnym Izraelu, ale jego rodzina pochodziła z południa, z miasteczka wielkiego króla Dawida, Betlejem. Betlejem jest prawdziwym miasteczkiem, tak samo realny jak Łuków czy Sokołów Podlaski. Paweł Michalak, który czasami jest z nami na nabożeństwie, pojechał w tym roku rowerem z Polski do Jeruzalem, obok Betlejem. To nie jest miasto w Narnii czy w Śródziemiu, czy w galaktyce daleko od naszej. Lecz historia, o której czytamy, miała miejsce w prawdziwym miasteczku, trzy tysiące czterysta kilometrów stąd. I to, o czym czytamy w tej historii, miało miejsce konkretnego dnia.
W dniu, w którym August był cesarzem w Rzymie i w którym Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Był to prawdziwy dzień. Dzień, który Bóg wybrał przed założeniem świata. Dzień, o którym Bóg mówił w ogrodzie Eden, kiedy mówił o przyszłym potomstwie kobiety, który zdepcze głowę szatana. I każda osoba na świecie wie, kiedy ta historia miała miejsce, ponieważ żyjemy w roku pańskim dwa tysiące czternastym, czyli dwa tysiące czternaście lat po tym, jak Jezus się urodził. Wiele osób starają się przekonać nas, że to, co czytamy w tym rozdziale, jest bajką. Ale póki dzielimy historię świata na dwie ery, erę przed Chrystusem i erę chrześcijańską, to trochę trudno jest powiedzieć, że nic ważnego nie miało miejsca dwa tysiące czternaście lat temu. Czytamy takie słowa. I rzekł do nich anioł, nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką. Historia ta jest radosna. To znaczy, że ta historia jest powodem, aby radować się i aby wielce się radować. Mądry człowiek rozpoznaje, że w tej historii jest wielki powód do radowania się. Wyobraź sobie człowieka, który w życiu nie widział przenośnego komputera, który potocznie nazywa się tablet. A na swoje urodziny czy z jakiejś okazji on dostaje taki tablet jako prezent. To on nie wie, jak go włączyć, jak go używać i będzie go używać jako deskę do krojenia ziemniaków. Może on trochę się cieszy, ale ten prezent nie powoduje u niego wielkiej radości. I tak jest z narodzeniem Jezusa dla wielu osób. Oni trochę się cieszą, ale tylko z powodu tego, że mają kilka dni wolnych od pracy, cieszą się, że mogą spotkać się z rodziną, ale skoro nie wiedzą, jak wielki jest ten dar, to ten dar nie powoduje wielkiej radości. Niech Bóg otwiera nasze oczy, niech Bóg oświeci nasze umysły, żebyśmy rozumieli, co to za niesamowity dar dany nam. Śpiewajmy z radością kolędy, które mówią o tym, że Bóg przybliżył się do nas, aby nas uratować od zguby. Bóg zszedł z swego domu, aby szukać, szukać nas i przygotować dla siebie narzeczoną.
To jest znak miłości. To dowód, że Bóg nas kocha. I nie czeka, aż my Go znajdziemy. Lecz On przychodzi do nas, aby pojednać się z nami. Jeżeli ta historia nie powoduje radości w twoim życiu, to po prostu nie wiesz, jak beznadziejna jest twoja sytuacja bez Jezusa. Tej nocy aniołowie ogłosili: narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. Skupmy się na tych trzech słowach. Zbawiciel, Chrystus i Pan. Zbawiciel. Jeżeli nigdy nie zgrzeszyłeś przeciwko Bogu, to nie potrzebujesz Zbawiciela. Ale dla nas, którzy jesteśmy grzesznikami, zasłużyliśmy na potępienie i rozpaczliwie potrzebujemy Zbawiciela, który może nas uratować. Anioł powiedział Józefowi: a urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. Tylko Bóg może przebaczyć grzechy. Dlatego Bóg stał się człowiekiem, aby nas zbawić. Bóg się urodził. Jezus w swoim życiu specjalnie działał tak, aby pokazać, że Syn Człowieczy ma moc odpuszczać grzechy. Dlatego możemy z przekonaniem powiedzieć, że narodził się Zbawiciel. Twoje grzechy mogą być przebaczone. Nie musisz być potępiony. Narodził się Zbawiciel. I Zbawiciel, którym jest Chrystus. Chrystus jest greckim tłumaczeniem hebrajskiego słowa Mesjasz, co znaczy pomazaniec. Wiele lat po narodzeniu Jezusa pewien rybak, który miał na imię Andrzej, poznał Jezusa i pobiegł do swego brata, Szymona Piotra, i powiedział: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy po grecku Chrystusa. Każdy prorok, kapłan i król w Starym Testamencie był namaszczony, czyli był jakiegoś rodzaju pomazańcem. Ale jednocześnie cały naród, naród długo czekał na obiecanego pomazańca, który będzie ostatecznym prorokiem, ostatecznym kapłanem i ostatecznym królem. królem.
Obiecany Mesjasz, po grecku Chrystus, spełni wszystkie nadzieje i marzenia swego ludu. I Jezus jest tym Chrystusem. Jest On naszym doskonałym kapłanem, prorokiem i królem. Bóg dał nam tysiące dobrych darów na tym świecie, ale nie możemy znaleźć spełnienia w tych dobrych darach. Jeżeli czegoś ci brakuje w tym świecie, jeżeli nie jesteś spełniony, jeżeli nie jesteś w stanie znaleźć radości, to dlatego, że szukasz w niewłaściwych miejscach. Jezus jest tym Chrystusem, obiecanym Mesjaszem, w którym znajdziesz spełnienie. Jezus nie tylko jest Zbawicielem i nie tylko Chrystusem, ale aniołowie mówili, narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus, Pan. Z tych trzech tytułów ten trzeci jest najbardziej szokujący. Boży lud w Starym Testamencie starał się pokazać szacunek wobec Boga przez nienadużywanie Jego imienia. Aby pokazać, jak święty, jak wielki i godzien podziwu jest Bóg, <clears throat> oni nie używali Jego imienia nonszalancko, lekceważąco. To nie jest stosowne, aby powiedzieć, o Boże, to jest smaczna zupa. Jezu, to był dobry mecz. Nawet kiedy przepisywali Słowo Boże, to mieli zwyczaj, aby wyrzucać używane pióro i używać nowe pióro, aby pisać Boże imię. Dlatego zamiast używać Bożego imienia, kiedy mówili o Bogu, najczęściej używali pewnych tytułów, aby opisać Boga. I tytuł, który najczęściej używali, aby mówić o Bogu, to Pan. Bóg jest Panem Wszechświata. Ludzie mają dużo władzy na tym świecie. Szatan też ma swoją władzę na tym świecie. Ale nad wszystkim Bóg panuje. Bóg jest najwyższym królem. I nic, dosłownie nic, nie dzieje się we wszechświecie, jeżeli On na to nie pozwoli. Jego władza nie jest ograniczona.
Najczęściej używany tytuł Boga w Starym Testamencie to Pan. A w historii, której czytamy, aniołowie mówili, dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus, Pan. Jezus, który urodził się w Betlejem, dziesięć kilometrów od Jeruzalem, dwa tysiące czternaście lat temu, jest Bogiem. Był on małym dzieckiem i był pokornym barankiem, który oddał swoje życie. Ale był on jednocześnie i jest on nadal Bogiem, który jest godzien, żebyśmy klęknęli przed Nim i od-, oddali Mu pokłon. Śpiewajmy kolędy w tym roku radośnie, ale śpiewajmy jednocześnie z odpowiednią czcią i szacunkiem. Śpiewamy o wielkim królu, śpiewamy o Bogu i w obecności Boga. Kolędy są radosne i słusznie. Śpiewajmy o radosnej wieści, ale bądź ostrożny, aby śpiewać z szacunkiem i czcią, ponieważ śpiewamy o świętym Bogu. I teraz proszę zwrócić uwagę na werset czternaście. W tym wersecie aniołowie mówią nam o dwóch konsekwencjach narodzin Jezusa. Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Z powodu narodzin Jezusa Bóg jest chwalony, a my możemy mieć pokój. Bóg jednocześnie czyni te dwie rzeczy poprzez Jezusa. Jezus przyszedł na ziemię, żeby Bóg był chwalony i żebyśmy my mieli pokój. Czy potrzebujesz pokoju? Pokój w Biblii, słowo shalom, nie oznacza tylko braku konfliktu, lecz znaczy o wiele więcej. Pokój jest tym, co Adam i Ewa mieli w raju, zanim zgrzeszyli. Mieli oni miłość, radość, ciepłą relację z sobą nawzajem i z Bogiem. I oni to stracili z powodu grzechu. Ale Bóg stał się człowiekiem po to, aby odzyskać raj, aby odkupić świat, żebyśmy znowu mogli mieć pokój, shalom.
Jest moim pragnieniem, żeby każdy z was w tym nowym roku miał ten pokój. Wiemy, że ten pokój od Boga będzie miał wpływ na cały świat. Izajasz na przykład pisał: albowiem dziecię narodził się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Potężny będzie władza i pokój bez końca. Ale Jezus przyszedł, aby przenieść ten pokój światu poprzez Boży lud. I są trzy relacje, w których Boży ludzie mają podążać za pokojem i radować się pokojem. Pokój z Bogiem, pokój z sobą i pokój z innymi ludźmi. Znowu, kiedy używamy słowa pokój, to nie tylko chodzi nam o brak konfliktu, lecz radosną, ciepłą społeczność. Jak człowiek może mieć pokój w tych trzech relacjach? Niezbędne jest, aby nie oddzielać tych dwóch rzeczy, które aniołowie połączyli. Bożą chwałę i nasz pokój. Nie będziesz miał pokoju w swoim życiu bez Boga. Pięć razy w Nowym Testamencie Bóg jest nazwany Bogiem pokoju. Jezus powiedział: mój pokój daję wam. I Paweł pisał: Jezus jest pokojem naszym. To znaczy, że pokój Boży nigdy nie będzie oddzielony od samego Boga. Jeżeli chcemy, żeby pokój Chrystusowy rządził w naszych sercach, to Chrystus musi rządzić w naszych sercach. Bożym planem nie jest dać nam pokój, oddzielenie od Niego samego. Lecz Jego celem jest, aby dać ci pokój przez to, że On staje się najbardziej chwaloną rzeczą w twoim życiu. Więc kluczem do pokoju jest serce, które przede wszystkim pragnie oddawać Bogu chwałę. Wtedy chwała Bogu i pokój ludziom są razem.
Teraz ostatni, bardzo ważny aspekt tego pokoju, który musimy rozumieć, to, że Bóg jest chwalony i my mamy pokój poprzez wiarę w Jego obietnicę. Bóg jest chwalony i my mamy pokój poprzez wiarę w Jego obietnicy. Na przykład słuchamy, co Paweł pisze w liście do Rzymian. A Bóg nadziei niechaj was napełni wszelką radością i pokojem w wierze. W wierze. Czyli sposób, w jaki Boże obietnice stają się realne dla nas i sposób, w jaki produkują pokój w nas, to wtedy, kiedy wierzymy. Uwierz w obietnicę Boga, a będziesz miał pokój. Najpierw pokój z Bogiem. Rzymian rozdział pięć, werset jeden. Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem. Usprawiedliwieni znaczy, że Bóg ogłasza nas sprawiedliwymi przez to, że prawość Jezusa jest nam przekazana. A Paweł pisze, że prawość Jezusa jest nam przekazana nie przez chrzest, nie przez członkostwo w Kościele, nie przez dobre uczynki, lecz przez wiarę. Uwierz w Ewangelię i będziesz usprawiedliwiony. A to znaczy, że masz pokój z Bogiem. Nie ma dla ciebie potępienia. Boży gniew wobec twoich grzechów został zaspokojony. Nie musisz bać się Bożego gniewu. Nie musisz bać się dnia sądu. Nie musisz bać się Boga. Ponieważ masz pokój z Bogiem z powodu wiary w Jego obietnicę. Pokój z Bogiem jest podstawowym rodzajem pokoju, który jest fundamentem dla wszelkiego innego rodzaju pokoju. Ale jest Bożym planem, żebyś także miał pokój ze sobą. Kiedy mówię o pokoju ze sobą, to chodzi o wszelkie poczucie winy, lęk, które mają tendencję do paraliżowania nas lub pozbawiają nas wszelkiej nadziei. I znowu kluczowa jest wiara w Boże obietnice w celu uwielbiania Boga.
Piękny fragment Biblii, który mówi o tym, jest w liście do Filipian, czwarty rozdział. O nic się nie zamartwiajcie, ale we wszystkim, w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Paweł mówi, że pokój Boży będzie strzec serc i myśli waszych. Nasze serce i umysły są atakowane. <clears throat> Zagrożenia na tym świecie, twoje winy, obawy, niejasności, wstyd, niepewności. Wszystko to atakuje nas i zgraża naszemu pokojowi. I Bóg chce strzec nasze serca i umysły. On strzeże je swoim pokojem. On strzeże je w sposób, który wykracza poza ludzkie zrozumienie. Nie ograniczaj pokoju Bożego tym, co twoje zrozumienie może poznać. On daje nam niewytłumaczalny spokój. I robi to, gdy oddajemy Mu nasze obawy w modlitwie i ufamy Mu, że będzie On w stanie nosić je za nas. Piotr pisał, wszelką troską swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Kiedy tak robimy? Kiedy przechodzimy do Niego i pamiętaj, już mamy pokój z Nim, kiedy ufamy naszemu wszechmocnemu, kochającemu niebiańskiemu Ojcu, to wtedy Jego pokój przychodzi do nas i chroni nas przed strachem i lękiem i poczuciem winy. I wtedy mamy pokój. I nasz Bóg dostaje chwałę za to, że ufamy Mu z naszymi problemami. To nie jest tak, że będziemy mieli pokój bez jakiegokolwiek działania z naszej strony. W tych wersetach są rozkazy, żebyśmy złożyli wszelką troskę na Niego, żebyśmy powierzyli Mu nasze winy i wstyd, martwienie się i niepokój. Potrzebne jest, żebyśmy przypominali sobie Jego obietnice.
Potrzebne jest, żebyśmy aktywnie przekonywali siebie, aby wierzyć w Jego obietnice i ufać Mu. Aniołowie mają dla ciebie bardzo dobrą wiadomość. Narodził się Zbawiciel, którym jest Chrystus, Pan. Po to, żeby ludzie znowu mieli pokój. Jest moim pragnieniem, żeby każdy z nas był pełen radości i pokoju z powodu miłości Jezusa wobec nas i Jego działanie, aby pojednać się z nami. Amen. Powstańmy razem.